Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Marzena Kopta. I dzisiaj chcę zacząć nowy cykl filmów poświęconych pieniądzom, naszym relacjom, relacji z pieniędzmi. I mówię to do Ciebie jako przedsiębiorca, który potrzebował nauczyć się zarabiać pieniądze, bo przyznasz, że niestety w szkołach brakuje nam takiego przedmiotu, brakuje nam nauki o tym, jak zarabiać pieniądze, czym są pieniądze i, i, i tak naprawdę dopiero wchodząc na rynek pracy uczymy się w boju, jak to jest zarabiać pieniądze, z czym to się je. Musimy nabyć bardzo dużo nowych umiejętności i spotkać się, no powiedziałabym, z bardzo wieloma blokadami, e, wyzwaniami, zanim te pieniądze zaczną do nas płynąć. Więc ten live, ten film jest takim ogólnym najpierw spojrzeniem, natomiast kolejne filmy będę chciała bardziej uszczegółowić. Oczywiście będę opowiadać z mojego własnego doświadczenia. No i mam nadzieję, że to będzie dla Ciebie wspierające. Na początek chcę, żebyś wyobraziła, wyobraził sobie pieniądze jak ptaki. Ok? W czasach, kiedy mnie było bardzo trudno i kiedy pieniądze do mnie nie płynęły, to zrobiłam sobie taką właśnie wizualizację, czyli wyobraziłam sobie, że pieniądze są jak ptaki, które fruwają wokół mnie. Ok? I przypatrzyłam się, czy te ptaki płyną do mnie. No i okazało się, że niestety nie. Że chociaż jestem otoczona całą masą ptaków pieniędzy i potrafię absolutnie zobaczyć, że pieniądze są na świecie, bo widzę, że ten zarabia, ten zarabia, ten jeździ takim samochodem, czyli ma na ten samochód. Ta właśnie kupuje dom, buduje dom, remontuje dom, czyli ma na ten remont. I to nie ma znaczenia, że dostała kredyt i tak go będzie musiała spłacić, czyli ktoś uznał, że ją na to stać, czyli ma pieniądze, tak, żeby spłacać za chwilę ten kredyt. Więc kiedy sobie wyobraziłam te pieniądze jak ptaki, to się okazało, że one są wszędzie, tylko jakoś mm, dziwnym trafem do mnie nie płyną. No i właśnie zależy mi na tym, żebyś to sobie zwizualizował, zwizualizowała. Zamknij oczy i wyobraź sobie pieniądze. Jak płyną. I teraz zobacz, co widzisz. Czy widzisz wokół siebie pieniądze? Czy widzisz, że one płyną do wszystkich innych, tylko nie do ciebie? Czy widzisz, że może do ciebie one płyną, ale ty jesteś otwarty na nie albo zamknięty na nie? Czy chcesz je przyjąć, czy nie? To jest pierwsze bardzo ważne ćwiczenie, żeby się temu przyjrzeć.
Czy ja w ogóle widzę pieniądze? Okay? Bardzo wielu ludzi, szczególnie teraz, kiedy jest lockdown, ludzie myślą, że jest kryzys, a inni myślą, że wcale nie, że to jest szansa. Zderzą się z tym, że będą musieli albo coś zmienić, żeby zarabiać więcej, albo chcą coś zmienić, żeby zarabiać więcej i w jakiś sposób dla siebie najlepszy spożytkować te zarobione pieniądze. Ok, wyszczególniłam pięć takich najważniejszych w moim przekonaniu blokad, które hamują przypływ pieniędzy. Okay? Że te nasze ptaki, że te nasze pieniądze nie płyną. Opowiem Ci króciutko o każdym z nich. Później zrobię o każdej z nich trochę, trochę więcej będę mówić w filmie, w każdym, w każdym kolejnym filmie. Może siebie odnajdziesz, może to jest tylko jedno wyzwanie przed Tobą, a może kilka z nich, a może wszystkie. Zapewniam Cię, że ja wszystkich ich dotknęłam i ze wszystkimi sobie poradziłam. Oczywiście jest to praca, którą warto wykonać. Natomiast to jest piękny proces, bardzo rozwijający i zapraszam Cię do takiego odważnego stawienia się do tego właśnie tematu. Ok, pierwsze wyzwanie, pierwsza blokada, choć nie lubię tego słowa, ale tak to nazwijmy. Pierwsza blokada to jest brak Twojej relacji z pieniędzmi. Hmm? Czyli to jest takie poczucie, że właśnie yy, ja w ogóle nie wiem, co ja mam z nimi robić, z czym to się je. No wiem, że się płaci czynsz, podatki, kupuje się jedzenie, ale tak naprawdę to jest pytanie, czy ja lubię pieniądze? Czy one są moim przyjacielem? Czy ja ich nie lubię? Okej. Okay. Jak ja się mam w stosunku do pieniędzy? Co ja czuję, kiedy ludzie inni zarabiają pieniądze, a do mnie nie płyną w takiej ilości, w jakiej ja bym chciała? I czy ja w ogóle jestem otwarta, czy ja się nie boję pieniędzy, bo mogę się bać z bardzo różnych powodów. Nie wiem, co z nimi zrobić. Boję się, że przyjdą i pójdą, a ja chcę, żeby zostały.
Jak Ty jesteś, jak Ty się masz w relacji z pieniędzmi? Powiem Ci coś takiego. Um, brak relacji z pieniędzmi najczęściej dotyka ludzi, którzy byli odsuwani od pieniędzy. Czyli to są ludzie, którym na przykład się mówiło, ty się tylko ucz i nie martw się, my Ci wszystko zapewnimy. Ja, mama i tata dam Ci wszystko. I to są ludzie, którzy w swoim procesie rozwoju, dojrzewania nie, nie zawiązali relacji z pieniędzmi, bo one były niejako obok nich. To nie był mój problem, tak? Ja nie musiałam budować relacji, bo mama i tata mieli relacje z właśnie z e, pieniędzmi, więc ja byłam obok tego. Sprawdź, em, czy właśnie pieniądze nie są czymś obok ciebie, e, ale ciebie nie dotyczą, nie dotyczyły. I nagle, kiedy wchodzisz na rynek pracy, kiedy musisz zarabiać, płacić czynsz, kupować jedzenie, buty, kurtkę, zapłacić dzieciom za szkołę, cokolwiek, nagle się okazuje, że ty nie wiesz, jak ty masz dealować, w jakiej ty jesteś relacji z pieniędzmi. Wtedy będzie ci ciężko, mm, dopóki tego nie przepracujesz, będzie ci ciężko zaprosić pieniądze do swojego życia. One będą, tak? Ponieważ życie zawsze o nas dba. I uwierz mi, na przetrwanie zawsze pieniądze się znajdą. I to jest punkt drugi, czyli kolejne wyzwanie, kolejna być może Twoja blokada, ile życia jest w Tobie. Pieniądze są emanacją życia. Pieniądze, ilość pieniędzy pokazuje, ile jest życia w Tobie. Innymi słowy, jeżeli masz ustawiony taki tryb przetrwania, czyli byle przeżyć, byle do pierwszego, jakoś to będzie, byle zapłacić czynsz, byleby mi nie brakło, czyli takie absolutne minimum, to znaczy, że zobacz, Twoje życie jest ustawione na minimum. I teraz życie będzie wspierać życie. Ty jesteś życiem, więc życie będzie Ciebie wspierać, więc Ty będziesz mieć na to wszystko, na to minimum, zawsze znajdziesz pieniądze. One zawsze do Ciebie przyjdą, żebyś Ty zachował to swoje minimum. Ale dopóki Ty nie rozpalisz więcej życia w sobie i nie pozwolisz sobie na życie pełniejsze, żeby sięgnąć po więcej, to te pieniądze do Ciebie nie przyjdą.
Um, bo pieniądze też muszą mieć cel, tak? Więc jeżeli Twoim celem jest przetrwanie, to masz ich tyle, żeby przetrwać. Jeżeli się zdecydujesz sięgnąć po więcej, a to się wiąże z różnymi naszymi przekonaniami, czy Ci się należy, czy jesteś warty, warta, wartościowa, yy, czy sobie możesz na coś pozwolić, yy, czy sobie chcesz coś dać więcej niż poza to przetrwanie, to wtedy one przyjdą, ponieważ yy, życie wspiera Ciebie na takim, yy, na takim poziomie, na jakim Ty wspierasz swoje życie, czyli na tyle, na ile sobie pozwalasz. Okay? Um, I więc jest pytanie, czy Ty czujesz, że żyjesz? Sprawdź, w jakim jesteś trybie. Żyję w pełni, czy jestem na przetrwaniu? Bo tak życie będzie Cię wspierać, również pieniędzmi. Bardzo często jest tak, i będę o tym mówić, że kiedy spotykają nas różne e, trudności mm, życiowe, czyli nie wiem, na przykład śmierć współmałżonka, rozwód, mm, jakaś taka, powiedzmy sobie, no bardzo trudna sytuacja, kiedy jest bardzo dużo trudnych emocji, to wtedy zauważ pewną taką prawidłowość, że ten strumień pieniędzy po prostu maleje, bo życia w tobie mniej, tak? Po ciężkiej chorobie kogoś i po śmierci jest ci ciężko, w tobie też życie przygasa. Po ym, rozwodzie też w tobie życie przygasa, więc wtedy też ten strumień przygasa. I potem potrzebujemy odrodzić się na nowo, rozpalić w sobie życie, aby więcej do nas zaczęło płynąć. Dalej, trzecia rzecz. Mm, ile jesteś wart? Pieniądze są obrazem Twojego myślenia o sobie. Czyli jeżeli Ty myślisz, że ja nie zasługuję, chociaż nie znoszę tego słowa, ale tak kolokwialnie mówiąc i tak bardzo potocznie, wielu z nas tak myśli, ja nie zasługuję, bo nie mam studiów, nie mam wykształcenia, nie mam tego, nie mam tamtego, tego mi brakuje, jestem taki, jestem taka, czyli tak jak o sobie myślisz, tak będą płynąć pieniądze. Pieniądze nie faworyzują nikogo. Pieniądze nie dzielą ludzi na dobrych i złych. W sensie ktoś, yy, nie wiem, ktoś komuś zrobił krzywdę, to do niego nie popłyną. Jeżeli ten ktoś, kto zrobił komuś krzywdę, dobrze się z tym ma, to pieniądze tego nie oceniają, tylko płyną do niego. Tak? Jeżeli ktoś się dobrze czuje, bo kogoś okradł, No to pieniądze płyną, bo one nie oceniają. Ja wiem, że to jest <gasps> straszne na rozum, ale tak po prostu jest. Na ile ty się czujesz warta, warty pieniędzy? Jeżeli ty siebie akceptujesz i wierzysz w to, że po prostu ci się to należy, to co się dzieje? To ty zaczynasz sięgać. To ty nie masz lęku, to ty nie masz oporu, to ty się nie wstydzisz po to, żeby sięgnąć, żeby sprzedać swoje kursy, mm, usługi, coś, co sam zrobiłeś. To ty tego się nie wstydzisz, tylko ty po prostu odważnie mówisz, mnie się to należy, więc ja idę i będę aktywnie działać, żeby to dostać. Jeżeli ty myślisz o sobie, że tobie się to nie należy, nie jesteś wart, jesteś jakiś zepsuty, wybrakowana, wybrakowany, cokolwiek jest z tobą nie tak, to ty nie masz odwagi po prostu wziąć. A jak nie weźmiesz, to nikt ci nie da. Jak już jesteś duży, to już musisz wziąć. Jak byłeś mały, to ci dawali. I niektórzy w tym małym zostali i myślą, że teraz muszą poczekać, aż inni im dadzą. Jak jesteś duży, to już możesz sam sięgnąć. Ok? Więc jak czujesz, że jesteś wart, warta, wartościowa, wartościowy, to też potrafisz się dobrze wycenić. I jeżeli to jest wszystko spójne, czyli ja czuję, ile jestem warta i mówię cenę, i to jest bardzo częsty przykład klientów, z którymi ja pracuję, nie potrafią się wycenić, bo zamiast myśleć, jak ja się czuję, ile to jest warte, to myślą, yy, czego nie mają, żeby powiedzieć taką i taką cenę. Czyli głowa musi się zgadzać z serduchem. Jak tu się zgadza, czyli ja mam przekonanie, że to jest tyle warte i czuję w sobie, że to jest tyle warte, wtedy jest ta zgodność i wtedy absolutnie ludzie tyle Ci zapłacą. No okej. Czwarta rzecz. Przekonania. Żyjemy w społeczeństwie, gdzie mamy mnóstwo przekonań na temat pieniędzy, więc sprawdź swoje przekonania. Hmm, czy uważasz, że pieniądze są dobre? Czy uważasz, że pieniądze nie są dobre? Ostatnio pewna pani mi napisała, że pieniądze nie są emanacją życia, tylko czasami albo często są substytutem życia. Oczywiście pamiętaj, wszystko można wykrzywić. Jasne, że tak. Natomiast sprawdź swoje przekonania. Czy ty lubisz pieniądze? Czy ty lubisz ludzi bogatych? Czy ty uważasz, że ludzie, którzy mają pieniądze, to są złodzieje, ukradli coś, czy pierwszy milion trzeba ukraść. Jakie są Twoje przekonania odnośnie pieniędzy, bogactwa, ludzi, którzy mają pieniądze, na temat mm, obfitości? Czy w ogóle masz takie słowo w swojej głowie? To też jest bardzo częste, kiedy nie płyną pieniądze, bo, bo my ich nie lubimy, bo my ich nie szanujemy, bo my się ich boimy, nie mamy z nimi relacji, bo mamy takie, a nie inne przekonania odnośnie pieniędzy. I teraz zobacz, jak się to wszystko łączy. Jeżeli ty się boisz pieniędzy, to, to wtedy nie nawiążesz z nimi relacji. A jeżeli nie nawiążesz z nimi relacji, no to one no nie przyjdą do ciebie, bo kto by chciał być w relacji z kimś, kto ich nie lubi? No ja nie chcę być w relacji z kimś, kto mnie nie lubi. Nie chcę być w relacji z kimś, kto mówi, że jestem niefajna. Nie chcę być w relacji z kimś, kto mnie obraża, więc ja nie chcę z tobą kontaktu. Życie będzie cię wspierać, ale na poziomie przetrwania, bo ty przecież nie chcesz ze mną kontaktu. Więc nie będziemy w relacji, bo ty mnie nie lubisz. Nie? Bo ty mnie nie chcesz tak naprawdę, albo ty się mnie boisz. I tam jest cała kopalnia przekonań na temat pieniędzy. Więc sprawdź, czy to są twoje przekonania, czy może twoich rodziców, czy może to są przekonania innych ludzi, a ty w to uwierzyłaś, uwierzyłeś. Posprawdzaj sobie. Pieniądze to i wypisz, co sądzisz na ten temat. No i wreszcie piąta rzecz, brak celu. Będąc w takim trybie przetrwania, dostajesz na przetrwanie. Czyli jeżeli Twoim celem jest zapłacić czynsz, to na czynsz dostaniesz. Uwierz mi, bo było mi bardzo ciężko w pewnym momencie i na czynsz zawsze miałam, czyli stawał się cud, jak ja to mówiłam, i jak trzeba było zapłacić czynsz, a nie było kasy, to cud się stawał, ale tylko na czynsz. Ok? Czyli pieniądze muszą mieć cel. Taki, jaki masz cel, na to się będą zjawiać pieniądze jak ptaki. Okay? Czyli mam pytanie o Twoje marzenia. Czy Ty masz marzenia? W takim trybie przetrwania nie ma marzeń, ja to wiem, bo ja tam byłam. Więc jeżeli Ty nie masz marzeń, jeżeli Ty nie masz wyższych celów, pieniądze mają Ci służyć.
Pieniądze służą życiu. Jeżeli Twoje życie jest na poziomie minimum, bo Ty się nie odważasz na więcej, nie otwierasz się na więcej, to tyle ich dostaniesz. Pieniądze muszą mieć cel, pieniądze muszą dokładnie wiedzieć, do czego Ci mają posłużyć. Czy do nowego samochodu, czy na wakacje, czy na jakąś inwestycję w firmie, czy yy, mają Ci posłużyć, żebyś poszła, poszedł na szkolenie. Pieniądze muszą mieć cel. Jeżeli Ty nie masz celu, no to po co Ci one? To, to nic. To, to, to one nie przyjdą. I jest jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna. Pieniądze służą życiu. Jeżeli Ty robisz coś, co z Ciebie to życie wysysa, to pieniądze nie przyjdą. Czyli uwierz mi, jeżeli Ty się zacharowujesz w swojej firmie i gaśnie w Tobie życie, bo już nie ma radości, bo już nie ma, ym, bo już nie ma celu, bo Ty już nie masz w sobie energii, żeby to robić, ale robisz to, żeby zapłacić czynsz. Pieniądze przyjdą tylko na czynsz. Pieniądze nie będą wspierać w życiu tego, co Ciebie nie wspiera. I to też jest doświadczenie moich klientek. One się często zacharowują, biorą wszystko na siebie, a pieniądze nie płyną. Dlaczego? No właśnie dlatego, że one nie chcą wspierać Twojego zacharowywania się. One mówią, halo, ocknij się. Jeżeli Ty dostaniesz, jeżeli ja przyjdę do Ciebie, jeżeli my do Ciebie przyfruniemy, to Ty będziesz jeszcze bardziej pracować, jeszcze mocniej pracować. Z lęku, żebyśmy nie uciekły, żebyśmy nie odfrunęły. Bardzo często to jest taki schemat. Okay? Więc pieniądze służą życiu. Jeżeli to, co robisz, ta praca, na, w której masz zarabiać na życie, nie służy życiu, nie przyjdą pieniądze. No właśnie. Okej, słuchaj, to jest tak naprawdę ogólnie w pigułce, bo zależy mi, żebyś przemyślała, przemyślał, który z tych punktów najbardziej Ciebie dotyczy. W kolejnych filmach będę kontynuować temat i pokażę Ci to z jakby głębszego poziomu i pokażę Ci, co możesz z tym zrobić. Bardzo ważna rzecz. Weź swój portfel, zobacz, czy masz tam pieniądze. Jeżeli masz, uśmiechnij się do nich.
Poznaj swoją relację. Niech to będzie ten pierwszy krok, który zrobisz, żeby zbudować relację z czymś, co jest bardzo w życiu ważne, czyli po prostu pieniędzmi, które są emanacją życia i wspierają życie. Dobra, tyle na dzisiaj. Dziękuję pięknie. Jak Ci się podobało, zasubskrybuj, zalajkuj, skomentuj, udostępnij cokolwiek. Widzimy się w kolejnym filmie. Ściskam, pozdrawiam.